Pan wybaczy, ale to nie ma sensu. Brednie. Martin wiele razy uratował mi życie. Jak pan może go oskarżać? Nie znacie go. Nie skrzywdziłby nawet muchy. Kocha Monitę. Jest jego oszka w głowie. Spokojnie. Ja wierzę tylko w dowody. O czym pan mówi? Ten proszek nie oznacza, że Marvin chciał mnie zabić. Ten proszek to trucizna. Znalazłem ją w marynarce pana Kesady. Gdybym był winny, nie zostawiłbym tego w ubraniu. Nie. Popełnia pan wielki błąd. Rosa zajmie się dziećmi. Niech Alfredo skontaktuje się z prawnikami. Czy pan jest pijany? Proszę uważać, bo panią też zamknę. Jestem ofiarą, nie przestępcą. Daj spokój. Nie zniosę tego. To niemożliwe. Spójrz, zaraz mużyłka pęknie. To niemożliwe. Co takiego? Dlaczego, Mercedes? Ale co? Dlaczego mi to robisz? Wczoraj byliśmy razem. Tak bardzo, że aż chciałeś mnie zabić. Podczas romantycznej kolacji twój pierścionek utknął mi w gardle. Byłam już w szpitalu. To seryjny zabójca. Nigdy cię nie oddam, jesteś moja. A on chce cię zabić, bo jest jak pies ogrodnika. Co takiego? Ogółku. Spokojnie, żyłka mu pulsuje. Nie denerwuj się. Jest twoja? Oczywiście. To znaczy, właśnie się godzimy. Nie. Źle się czujesz. Jestem spokojny. Martwię się. Zabije cię. Nie lubię spokojnych morderców. Uśmiecha się. Najpierw ją zabij. Ja tu jeszcze jestem. Ostrożnie. Odpowiedz, szpiegujesz mnie? Nie. Wszedłem tu i zobaczyłem cię z tym gościem. I co? To Twój chłopak? Co za różnica? Martwisz się o mnie? Tak. Zależy mi. Posłuchaj. Najpierw grzebiesz w mojej torebce, teraz mnie szpiegujesz. Jesteś zazdrosny? Ja? Widzę, że tak. Powiedz szczerze. Widziałam, jak na mnie patrzysz przy basenie. To prawda. Wiem, że lubisz starsze dziewczyny. Rozumiem cię. Nie przeczę, ale to nie ma nic wspólnego z. On nie jest moim chłopakiem, tylko kolego. W porządku? Dam Ci radę. Nie podrywaj starszych dziewczyn, bo ściągniesz na siebie kłopoty. Pamiętaj o tym. Pozwólcie mi odejść. Uratował cię dzwonek. Telefon. Tak? Jak to Martin jest w areszcie? Za próbę zabójstwa Monity? Już jadę. Dzwoń do prawników. Co takiego? Dlaczego Martin jest w areszcie? Gdzie? Na komisariacie. Dzwoń do prawników. Z czego się śmiejesz? To tragedia. Oczywiście. To mnie zaskoczyło. Cieszę się, że znowu ze mną jesteś. Uwalniam swoje uczucia. Martina spotkała tragedię. Masz rację, to straszne. Dzwonię do prawników. Znów jesteśmy razem. Na razie. To straszne. Co pani robiła po wyjściu z łazienki? Wtedy? Śpiewałam piosenkę Madonny. Zna pan? Zaśpiewać? Nie. Wytarłam nogi, usiadłam i napiłam się soku. Co dalej? Wszystko było w porządku. Dopiero po chwili brzuch mnie rozbolał. Ale winna jest Konstanta Insula, nie Martin. Ona od dawna chce mnie zabić. Bo ukradła jej pani męża. Wcale nie. Nikogo nie kradłam. Martin nigdy do niej nie należał. Ożenił się z nią dla dobra dzieci. On mnie kocha. Więc co u niego robiła ta trucizna? Trudka? To najważniejszy dowód Wszystko wskazuje na to, że winny jest Martin Quesada A zeznania Nieves? Mówiła, że spotkała w naszym domu mumię Wie pani co? Zaraz przesłucham panią Nieves W porządku Martin jest niewinny. Zapewnia pana o tym, nie doszła ofiara. Proszę nie opuszczać kraju. To ja nie zginęłam. Po co miałabym wyjeżdżać? Widziałem już wiele ofiar, które nie były tak niewinne, jak się wydawało. To kompletny idiota. Słucham. Napije się pan czegoś? Nie. Mamo idzie komisarz. Pamiętaj, nie da się złapać w pułapkę. Jeśli mnie wydasz, wylądujesz w więzieniu. Nie mogą się dowiedzieć o moim spotkaniu z Konstancą. Monita by cię zabiła. Właśnie. Komu byś gotowała? Znalazłabym sobie kogoś. Ciebie mam dość. On tu idzie. Witam pana Jak się masz, Ferretti? Pamięta pan moje nazwisko? Oczywiście Zapraszam w nasze skromne progi Nie mówiłeś, że masz taką piękną matkę Dziękuję Po co miałbym to mówić? Niech pan się nie gapi na jej piust. Po co pan przyszedł? Mam kilka pytań. Słuchamy. Zacznę od pani Niebes. Jest świadkiem. Dobra. Denerwuję się, bo nie przywykłem do wizyt policji. Napije się pan matę? Powoli. Poganie. Przyszedłeś po mnie. Nie widzisz, że mam na rękach kajdanki? Nie wierzę. Tak mi przykro. Co się stało? Znaleźli truciznę w mojej marynarce. Coś takiego. Próbowałeś zabić Monitę? I dobrze. Nareszcie się nie znudziłeś. Poszalałaś? Dobrze wiesz, że nikogo nie mógłbym zabić, w przeciwieństwie do ciebie. Ja zabiłabym z miłości. A kto nie? Jestem zakochana i tym razem niewinna. Tak? Kazałaś podrzucić mi truciznę. Jak możesz? Nigdybym cię nie skrzywdziła. Panie inspektorze, proszę mnie rozkuć. Jestem niewinna. Nazywam się Konstansa Insua Quesada. A to mój mąż. Jesteśmy milionerami. Musiała zajść pomyłka. Nasze dzieci chodzą do najlepszej szkoły. Muszę przygotować dla nich lunch. Zamknijcie mnie. A mnie wypuśćcie. Kochanie, nie. Proszę usiąść. Dziękuję. Widziała pani, jak Constanza Insuła wychodziła z pokoju Monity? Zobaczyłam ją w patio. Często tu zagląda? Przychodziła do nas, kiedy mieszkał tu Martin Casada. Czy Monita i Martin są. Kofankami, narzeczonymi. Nie wiem, jak to nazwać. Co na ten temat myśli pani syn? O ile wiem, był narzeczonym Monity. A jak pan myśli? Wciąż jest szaleńczo w niej zakochany. Może dlatego próbował ją zabić? Nie, na pewno mój syn nie skrzywdziłby nawet muchy. A Martin? Co z nim? Czy jest winny? Nie wiem. Te dzisiejsze pary często się kłócą. Miłość potrafi być okrutna. Kto wie? To Ty podrzuciłeś Martinowi truciznę? Świetny pomysł, prawda? Doskonały. Czułem, że to Twoja sprawka. Na drugie imię mam geniusz. To prawda. Dziękuję. Możemy mówić o zjawisku zwanym falucismo. Ja faluczo, Ty faluczo, On faluczo. To nowy szacownik. Mam ochotę to wykrzyczeć. Ten termin powinien uwzględnić w najnowszym słowniku zarejestruję go jako własny wynalazek. Co z Konstansą? Zamknęli ją i może się wygadać. Spokojnie, wszystkim się zająłem. Poczekamy do końca roku? Najpierw wypijemy tę pyszną whisky. Rozkoszujmy się nią. Potem pomyślimy. Mam kilka planów. Trochę narozrabiamy. Słyszałem, że sprzedają maski Warhol'a. Włożę jedną. Dobry pomysł. Coś mi się przypomniało. Kiedy byłeś moim niewolnikiem, nosiłeś pewien strój. Włóż go i przynieś magnetofon. Coś mi przyszło do głowy coś szalonego. Prawdę mówiąc, nigdy nie rozumiałam, dlaczego oni są razem. Martin to zamożny, wykształcony i kulturalny człowiek. Kocham Monita jak własną córkę, ale ona jest bardzo impulsywna i agresywna. Do tego trenuje boks. Bardziej pasuje zresztą. do mojego syna. Martin to rozsądny chłopak. Widocznie nagle zrozumiał, że ona nie jest dla niego. Wystarczy. Dziękuję. Bardzo mi pani pomogła. Cieszę się. Już pan wychodzi? Obowiązki wzywają Proszę się napić matę Porozmawiajmy Przestań podglądać Nieves Jest u niej komisarz Ten zboczeniec zagląda jej w dekolt Nie chcę mieć ojca gliniarza Twoja mama ma piękny biust Zrozum, powinna sobie kogoś znaleźć Mamy nie Jestem z nią Powinna to docenić. Masz czkawkę. Ochyda. Zastanawiałem się, czy Martin jest jaki? Czy ma co? Coś wspólnego? W końcu go aresztowali. Nie ma z tym nic wspólnego. Niedługo wyjdzie na wolność, bo jest niewinny. A gdyby się trzydzieści 30 lat, zamknij się. Wszystko jest możliwe. Nie. Wtedy moglibyśmy się pobrać i wyjechać do Las Vegas. Zastanów się. Już to zrobiłam. I co? Lubię Cię, ale kocham Martina. Coś takiego. Nie wiedziałem. Nie tylko ja pakuję się w kłopoty. Jak możesz się porównywać z Martinem? Oskarżyli go o zabójstwo. To nieprawda. Niestety. Bzdury. Też tak myślę. Właśnie rozmawiałam z Alfredo. Co nowego? Nic. Martin siedzi w izolatce. Prawnicy Alfreda są do niczego. Alfredo jest nie tylko prawą ręką Martina, ale i przyjacielem. Martin mu ufa. Nie oskarżam o nic Alfreda, ale nie mogę siedzieć z założonymi rękami i tylko zamartwiać się. Co zamierzasz? Masz jakiś pomysł? Poruszę niebo i ziemię. Ciocia Barbie się tym zajmie. Nie martwcie się. Ziocia Barbie? Barbie? Jeśli coś planuję i takiej się nie uda. Rozmawia Pan z moimi prawnikami? Tak. Jestem wolny? Tak. Żartowałem. Wracaj tu. Byłem w domu tej dziewczyny. Esperance. Dowiedziałem się nowych rzeczy. Do czego pan doszedł? Że masz więcej niż jeden powód, by życzyć jej śmierci. Co takiego? To kobieta mojego życia. Właśnie, jesteś zazdrosny. O kogo? O jej dobrego chłopaka, Kike. Zna go pan?